Witam wszystkich bardzo serdecznie w imieniu organizatora, czyli Klubu Sportowego Górnik Wesoła, sekcji skata sportowego. Witam serdecznie Państwa na naszym turnieju. Dziękuję za przybycie. Jest to nasz pierwszy turniej. Turniej poświęcony naszemu znajomemu przyjacielowi, który założył naszą sekcję skata sportowego przy Górniku Wesoła, Sylwkowi Norasowi, który po długotrwałej chorobie w czerwcu tego roku odszedł od nas. Proszę Państwa, prosiłbym bardzo o powstanie i uczczenie minutą ciszy pamięci Sylwka Norasa.
Jest to turniej imienia Sylwestra Norasa, zmarłego prezesa.
Tak, zmarłego prezesa, założyciela naszego klubu Górnik Wesoła. No i był prezesem jako tako klubu był 6 lat, ale długie lata wstecz prowadził turnieje skata tu w Wesołej.
Ale wcześniej graliście w Mysłowicach.
A to tak jak ja grałem, to grałem w Stali Brzezince, później MCK Mysłowice, nie? Także, no ale ja tu mam bliżej, nie? I tak za namową prezesa przyszedłem tu grać i też już gram te od założenia klubu.
Pan Noras był współzałożycielem razem z panem, tak?
No on był w rzeczywistości, to on był założycielem i on, no, bo żeśmy tu tak, chociaż żeśmy nie było klubu, to żeśmy tu stale w skata grali, nie? No i powiedział, żeby trzeba było tu klub założyć też, nie? Bo jednak tych ludzi trochę tu chodzi. No i tak żeśmy przyszli, żeby to też rozruszyć wszystko, nie? No i tak się stało, że Graliśmy w lidze okręgowej, teraz gramy w trzeciej lidze.
Podobnie jak w klubie Amicus jest turniej imienia Wieszolka, to u was będzie teraz cyklicznie ten turniej, tak?
Tak, bo zapowiedzieli to przedstawiciele Skoku i Solidarności, że te turnieje będą cyklicznie co roku. No i mniej więcej w tym czasie, zawsze gdzieś koło Święta Solidarności w tym czasie będą.
Wspomnijmy samą postać pana Norasa.
No był człowiekiem spokojnym, zrównoważonym, no i prowadził to, miał to, że inny na pewno by to już zostawił po tylu latach, nie, a on jednak i jeździł z nami na ligę. Był pasjonatem, grał, chociaż tak w lidze nie grał, nie chciał grać, ale tak na turniejach to też grał, nie.
Smutny dzisiaj dzień, bo to wspomnieniowy i turniej został przesunięty o parę godzin ze względu na pogrzeby.
Tak, ze względu na pogrzeb też naszego kolegi, tyleśmy długie lata świętej pamięci panem Olesińskim grali razem, nie? Oho, na pewno ponad 20 lat żeśmy go tu już znali. No i tak trzeba było na ten pogrzeb jechać, nie? Bo jakby to wyglądało grać, a tam pogrzeb, nie?
Trzeba się starać o młode kadry, bo starzejemy się niestety, czas nie stoi w miejscu.
Tak, i widać, że nawet ludzie przychodzą młodsi do gry w skata, chociaż nie ma tego za dużo, ale kilku juniorów jest granie, nawet juniorki są, tak jak w Amikusie, nie?
Skoro już jesteśmy przy wieku, macie najstarszego zawodnika w lidze, chociaż nie jest u was zrzeszony.
No, nie jest zrzeszony, bo pan Zbigniew Wróblewski nie jest zawodnikiem, jest niestowarzyszonym, ale jeśli mu czas pozwala i zdrowie dopisuje, to jeździ po turniejach. Nie tylko do nas przyjeżdża, jeździ na Giszowiec, jeździ na Janów. No i gra jeszcze, ma te chęci, że jeździ po turniejach, chce mu się autobusem, nie, bo tam samochodem nie jeździ. I dojeżdża i gra jeszcze, mu to nieźle idzie. Niekiedy nas młodszych ogrywa. <laughs>
Panie Zbigniewie, jest pan najstarszym zawodnikiem tutaj w okolicy.
No tak się złożyło. <laughs>
Ile ma pan lat?
Już prawie 92, po 91,5, tak normalnie w tej chwili tak wychodzi.
Od jak dawna pan gra w skata?
A to już jeszcze za kawalerskich czasów. To już w każdym razie na pewno z 50 lat na pewno.
Czy skat się zmienił od tego czasu, od kiedy pan zaczął grać?
No właściwie nie. Znaczy ci grający to czasami no, może grają rozmaicie, prawda, ale normalnie to Skat się sam nie zmienił. Przed wojną to właściwie graliśmy tylko tak prywatnie. W żadnym klubie nie grałem, nie wiem, czy były kluby przed wojną, na pewno były, no ale ja w każdym razie w ten czas nie interesowałem się. Dopiero później, prawda, już jak zacząłem po wojnie, jak już, a zwłaszcza po tym, jak poszedłem na emeryturę, to już stale grałem, to już w ten czas się zainteresowałem. Zresztą swego czasu, jeszcze kiedy człowiek miał jakieś kondycje, miał samochód, to jeździłem po całym Śląsku i tego, że grałem gdzie się tylko dało. Grałem po prostu na przyjemności i także to nie odgrywa roli, prawda, czy przegrywam, czy nie. Chodzi o to, żeby czas spędzić jakoś w towarzystwie, prawda. No i poza tym w tym wieku to, proszę pana, nie mogę w domu siedzieć. Muszę ruszać się. Trzeba gdzieś czas spędzać, bo inaczej to by człowiek zluśniał.